Cześć wszystkim, z tej strony Tomek i witam w kolejnym odcinku z serii Demon's Souls, a to jest kanał Gram w. W poprzednim odcinku pokonaliśmy dwóch ludojadów, a jak widzicie, teraz jesteśmy w wieży z kości słoniowej i spróbujemy wziąć to, co ten rycerz ma. Czyli można było w poprzednim odcinku to zabrać. O wow. Nieźle. Król Lisz. Czy Licz. Tak, i to jest właśnie to, co wam wcześniej pokazywałem, jak stawałem się takim bossem dla innej postaci z innego świata i teraz ja go przyzywam jako bossa, którego muszę pokonać. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Za chwileczkę do niego idziemy. Czyli już przynajmniej wiemy, z czym mogę się zmierzyć, jak to podejść do tej walki. Tak myślałem. Coś próbuje mnie jeszcze zabić. Nie, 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 nie zdążyłem.
I to jest najgorszy. Gorszy od bossa. Spróbujemy najpierw odzyskać swoje ciało. Dość szybko. A nie, przepraszam. Tego maga będzie można łatwo pokonać, żeby się tylko tyłem do mnie odwrócił. On zapewne chodzi po tych schodach góra-dół. Czekamy po prostu, aż się obróci. Nie, jednak stoi w miejscu. A może spróbuję strzałami. Mam magiczne jeszcze. On tu zejdzie. O, ale nie zauważyłem, że on się obraca. Dobra. Zaraz jak się zacznie obracać, to szybko do niego podbiegnę.
Dobra. Ale zrobiłem to pierwszy i ostatni raz w ten sposób. Jeżeli potem zginę, to już tak nie będę robić. Tylko znajdziemy na niego inny sposób, bo bardzo dużo strzału na niego idzie. Mam nadzieję, że tylko jeden taki. Patrzcie, jest jeszcze jeden. Zobaczę, czy on do mnie zechce przyjść. O. Aha, napadł mnie czarny duch jeszcze. Nie no, super. Gdzie on jest? No ale ja sam jestem duchem, no to jak mnie napadł czarny duch? Nie mógł mnie napaść, bo nie ma mi co zabrać. Nie mam duszy. Nie mam ciała, przepraszam. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, żeby tamten mnie zaatakował. O, wow! On nie jest taki prosty, jakby się mogło wydawać. Czy on sobie odnawia życia?
Dobra. Ale nie no, było ciężko z nim. Nie wiem, czy ja pod wpływem tego, że jestem duszą, nie mogłem go pokonać, czy o co chodziło? Dobra. Aha, nie mogę tego tutaj użyć, dlatego pewnie, że jest ktoś, kto tam pewnie na mnie czeka. Dobra. Aha. I odnowić swojego ciała też nie mogę. Czyli pewnie w tej formie mam go zaatakować. Okej. Ej, no. Dobra, spotykamy się już przy bossie, a ja spróbuję odzyskać swoje ciało. Potem odzyskaliśmy swoje ciało i próbujemy teraz jeszcze raz pokonać demona. Jakieś jeszcze czary ma. Wow, wow, wow. O kurde! Odwróciłem się do niego tyłem. Ale fart. Nie ten przycisk. Jest, pokonany. StaryMnich. Co teraz? Trofeum starego mnicha dostałem. Czyli to był boss po prostu. Demon z innego świata. Ale mi się fartnęło, <laughs> powiem szczerze, że to był chyba fart, że trafiłem na dość prostego gościa, który chyba nie wiedział, o co chodzi w walce. Bo poprzedniego, z którym walczyłem, to mnie na momencie pokonał.
Złota dusza demona. I to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o tą lokację. Sala tronowa Jormedaru. Kliniec demona starego mnicha, kiedy starzec dokonał swojej zemsty, podupadł na zdrowiu, zaś złote szaty, które kontrolowały jego ciało, wpędziły go w obłęd. Zbyt słaby, by służyć jako duchowe naczynie, został całkowicie pochłonięty przez duszę demona. Zobaczcie, czyli mamy już kliniec Astrei demona i wieża Latrii. A tutaj jest wieża króla. To jest kolejne miejsce, gdzie moglibyśmy pokonać głównego demona. Ale tak, został nam jeszcze kuźnie miasto tuneli i tutaj wrócimy w kolejnej misji, w kolejnym filmiku, a potem najprawdopodobniej tutaj i pokonamy tego demona ognistego, bo na niego już znamy sposób. Tutaj no nie wiemy, nie znalazłem miejsca, gdzie powinienem pójść, więc spróbujemy raz jeszcze. A Bolaterski Pałac, czyli wieżę króla, pozostawimy sobie na koniec. Ja mówiłem wcześniej też, że wracam do króla i być może to jest ten król, którego na początku próbowaliśmy pokonać, a to może być tutaj na końcu, albo całkiem ktoś inny. Teraz wracamy do spójni. Zaraz jeszcze zobaczcie fajną rzecz. Chciałem wrócić do jednego miejsca, gdzie by zakupić za 50 tysięcy pierścień, który daje mi więcej dusz od demonów, ale ten pierścień znalazłem, także głupotę bym zrobił, żebym go kupił. Czy on zna coś mi?
Well, you found yourself a demon soul.
No proszę, znalazło się duszę demona, co?
I'm impressed.
Jestem pod wrażeniem, tak, naprawdę dużym.
Yes, stay the path, and you will.
Tylko tak dalej też się niedługo zmienisz w potwora.
<laughs> Can't you see?
<laughs> Nie widzisz, że tkwisz już w ich pułapce?
You've fallen for their.
W takim razie wykorzystamy wszystkie dusze do... żeby zwiększyć swój poziom. Dość dużo. 36 tysięcy. No i zobaczymy, ile za duszę mnicha dostaniemy. 26 to jeszcze mniej niż za tamtych ludojadów.
Thou seekest, then touch the soul of the mind, key to life's ether.
Dobra. Zwiększa obronę fizyczną i zmniejsza obrażenia otrzymane przy upadkach.
Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
Może jednak ta zręczność coś daje, no ale kurczę co?
Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended.
Żywotność jakbym zwiększył do 1000. Tak, do 1000 żywotność i kondycję pewnie też zwiększymy. Ciężar ekwipunku, obciążenie przedmiotami.
Tak, wytrzymałość i na tym poprzestaniemy.
Art thou finished?
Okej, w tej chwili zakończymy odcinek, zrobimy troszeczkę krótszy po pokonaniu głównego bossa. A w kolejnym odcinku pójdziemy do którejś z tych lokacji, których wcześniej wspomniałem. Najprawdopodobniej to będzie Kuźnie, a na dzień dzisiejszy dzięki wielkie, że byliście. Na razie, cześć.